Nisko zszedł. Tylko nie... Lepiej, nie?
Ja mam piastę tą pierwszą, August. Bardzo fajnie się to sprawdza już przez tyle lat, ojejku. Demontaż, demontaż śmigła to jest moment, montaż jest jeszcze mniejszy moment. Moment. Mogę tutaj założyć dowolne śmigło do rozmiaru sto trzydzieści, tam chyba pięć centymetrów. No jak długie śmigło, no to z tym koszem, bo on jest większy. Jak mniejsze śmigło, no to z tym koszem heksa, co nie? I mam tu jeszcze zrobioną instalację y, pierścień ślizgowy, żeby przekazać napięcie na, na świecące śmigło i wtedy mam, że tak powiem, kolor przed sobą podczas lotu i kolor za sobą, nie? Do sterowania oświetleniem e, zrobiłem sobie taki pulpit wielofunkcyjny, w którym mam obrotomierz, e, obrotomierz e, w bardzo wygodnym miejscu podczas lotu. Widzę, jakie mam obroty. E, do włączenia e, sekcja włączników z zabezpieczeniem, e, do włączania świateł do przodu, do lądowania e, po ciemku, do włączania świateł błyskowych na koszach i do uruchomienia pompki elektrycznej, którą przetaczam sobie paliwo ze zbiorników dodatkowych do zbiornika głównego. O. Ta część zostaje na G P S a bądź pulpit do odpalania flar, błysków i innych różnych pierdół. Często na imprezach, szczególnie w nocy, bawię się, wykorzystując trajkę, w odpalanie flar w różne strony, do tyłu, do przodu, w boki, w dół, do ziemi, w zależności od tego, co podwieszę, jak podwieszę, co nie? Tu mam taką jedną, jedną z flar, która ma w środku osiem segmentów świetlnych, po kolei tam co cztery sekundy wypluwanych, no i, i tworzą błyski na niebie. Każda z takich flar jest, że tak powiem, można ją odpalić y, przy pomocy ognia, co nie? No ale w powietrzu wiadomo, y, stosuje się spłonki, y, tego, tego typu spłonki, co nie? No i y, Podłączam sobie do takiego mojego pulpitu, który sobie sam zrobiłem. Podobny ma, zrobiłem dla Antoniego z Legnicy, gdzie podłączam, jest wspólny plus, no i powiedzmy minusy, w zależności minusy na konkretne flary. No i w trakcie lotu włączam na jakiejś tam wysokości i powiedzmy odpalam po prostu, co nie? I ten płomień zapala, zapala, zapala tutaj takie coś, przy czym tu jest oczywiście pociągnięta, co nie? I, i następuje wypluwanie błysków za mną. Jak chcę powiedzmy z drugiej strony, to, to z drugiej strony, jak chcę z trzeciej, z czwartej, do przodu, do tyłu, na boki, tak jak mi się żywnie podoba. Także, także mogę również e, odpalać sobie e, elektrycznie różnego typu flary. O. Na jakieś długie przeloty ja zawsze biorę dwa bądź jeden zbiornik zapasowy, bo mój konsumuje tam powiedzmy pięć literków yy, paliwka, prawda? Kolegom to różnie wychodzi. No i teraz yy, zawsze gdzieś jak daleko lecimy, to no, pojawia się problem u kolegów, no skąd paliwo i tak dalej, i tak dalej, co nie? Więc, że tak powiem, <laughs> ja jestem latającą cysterną, bo jak się obłożę zbiornikami, to mam dwadzieścia dziewięć litrów paliwa, więc mogę jeden bądź dwa zbiorniki przelać kolegom. W tym celu zawsze w tylnej kieszeni, tu z tyłu, z tyłu, tam na rzepy, mam taki, taki zestaw <laughs> do tankowania, <laughs> prawda? No i co, co robię? Po prostu po wylądowaniu, tam gdzie powiedzmy kolegom się kończy paliwo, zdejmuję tutaj, zdejmuję tutaj, moment, teraz tu mam ten przewód diurytowy, no, tylko lewą ręką mi będzie niewygodnie, no wkładam, wkładam tutaj, co nie? No i drugi koniec, drugi koniec wkładam do zbiornika kolegi, co nie? Kolega powiedzmy trzyma, ja włączam tutaj pompkę, cyk, no i wtedy z tego zbiornika, który wybrałem przy pomocy tych dwóch tam kraników, co nie? Z lewego czy prawego, to nieważne, zazwyczaj z tego prawego prześrowuję tyle, ile koledze potrzeba paliwa. Także w zasadzie ta instalacja to jest tutaj dla, dla kolegów, to wożę, bo ja jeszcze mi nigdy nie zdarzyło się, żeby mi zabrakło paliwa. Kolegom no wiecznie jakiś tam problem. Oczywiście przy takich długich jakichś lotach, tam też do powiedzmy sto kilkadziesiąt kilometrów, co nie? No, także tak to wygląda, bo ja, że tak powiem, Mogę tutaj sześć godzin <laughs> lecieć, ale to jest naprawdę ciężko. Ciężko wytrzymać tyle czasu w powietrzu. Mi się już po godzinie nudzi, a co dopiero sześć godzin, co nie? No więc w każdym razie taki zestaw wożę, wożę w zasadzie dla kolegów. O tutaj. O. Także Trike August może być moja. Jest również <laughs> cysterną <laughs> latającą. Wykorzystuję również do zrzutu cukierków. W tym celu mam taki swój system. Sprawdzam się to już od wielu, wielu lat na różnych imprezach dla dzieci, podczas których rzucam cukierki. Mam taką rurę P C V średnicy, zaraz pokażę, do której mam przyczepione objęmką nogawkę od spodni zszytą. Ładuję do, do tego cukierki, do tej nogawki. Następnie przymocowuję rurę tutaj w te miejsca do rurek, tu i tam na dole, to nie? No i z takim czymś startuję. Przy czym ważne jest, żeby, żeby wylot był zawsze poniżej, poniżej końcówki łopaty. Rzut zawsze robię na średnio małych obrotach, żeby ssanie nie pociągnęło mi do tyłu i żebym nie uszkodził sobie śmigła. Przy czym yy, zrzucam yy, cukierki typu miękkiego, jakieś tam galaretkowate w papierkach, żeby to było sterylne. To nie żadnych tam landrynek, czy, bo kiedyś sobie rozwaliłem śmigło, jak rzucałem z ręki. Jeden landrynka wypadła, no i śmigło skasowałem, trzeba było awaryjnie lądować, nie? Dlatego tutaj po załadowaniu tej, tej nogawki, tam czterema kilogramami, podczas na kursie bojowym odkładam sterówkę na magnes przy taśmie, no i lewą ręką, lewą ręką podnoszę i wysypuję tyle, ile chcę robić zajść, nie? Jak chcę za jednym razem, to sru podnoszę i wszystko poleci, a jak chcę po trochu, no to podnoszę i opuszczam, podnoszę i opuszczam. To nie? Po skończeniu wkładam do środka i nic mi się nie majta. No i dalej sobie po prostu latam. Ten system sprawdza mi się już od wielu, wielu, wielu lat.
W ten sposób rzucam cukierasy. Do zabawy w tworzenie dymu wykorzystuję Skywriter firmy Nirvany. Tworzy biały dym podczas lotu za mną. Po prostu wlewam do butelki litr płynu. Tu jest pompka, bateryjki. E, oczywiście włączę przed lotem od pstryk e, i w odpowiednim momencie włącznik sru i yy, za mną tworzy się dym. Przy czym wtedy pompka jest uruchamiana, prawda, i leci sobie do tutaj poprzez zaworek zwrotny, co nie, do dyszy, która wchodzi dziesięć milimetrów do wnętrza kolanka wylotowego, wylotowego gazów. No tam się spala, tu jest temperatura rzędu tam pięćset stopni, co nie idzie tam do, do wydmuchu. No i wylatuje tędy za mną dym, prawda? Także wspaniale to się sprawdza. Dysza. Dysza jest łatwo demontowalna. Operacja to jest kilka minut. Tylko trzeba tutaj rękę, mi jest niewygodnie kręcić i kręcić. O, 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 już wyjąłem dyszę. Specjalna dysza z otworkiem jeden przecinek dwa milimetra. Rurka miedziana, na którą nakładam, nakładam wężyk. Tutaj zaraz zademonstruję. Specjalnie jest ta rurka dłuższa, po prostu, żeby, żeby temperatura, która tutaj jest, no rzędu tam powiedzmy pięćset stopni, żeby tutaj nie dochodziła do wężyka i mi go nie swajczyła. Tu jest zaworek kulkowy, żeby, że tak powiem, gazy i ciśnienie, żeby powiedzmy nie, nie szło mi, żeby po prostu płyn szedł w jedną stronę, a nic nie wracało mi do, do butelki, prawda? Takie coś mam zmontowane, przy czym na czas, kiedy nie używam tej dymiarki, to otworek zaślepiam śrubką. O, tutaj mi jest niewygodnie. Tutaj ręką z tej strony muszę to zrobić lewą ręką. Lewą ręką. O.
O. I później kluczykiem ósemeczką dociągam tu od spodu. O, i to już wystarcza. I tak mogę sobie latać bez dymiarki. Cała operacja montażu to jest myk, myk, myk. Do montażu wykorzystuję takie, takie sprytne rzepy. Takie sprytne rzepy. Bardzo wygodna rzecz. Zawsze mają je tutaj przyczepione, żeby, żeby w każdej chwili móc je wykorzystać. O. Po wciśnięciu przycisku na e, dźwigni, e, na manetce gazu przez dyszę wylatuje płyn Skywriter, no i w efekcie <laughs> spala się i tworzy się dym. O. Także instalacja banalnie prosta, a dużo uciechy dla widzów. Ja mam zorganizowane w ten sposób, że mam takie coś, a mianowicie klamkę i linkę. Zaczepiam za przednie kółeczko tutaj. E, z, no, e, o. Zakładam, przekładam, no i, i, że tak powiem, sobie ciągnę tam, gdzie chcę. <laughs> Wygodnie, <laughs> bezproblemowo. Także taka mała rzecz, taka mała rzecz, a cieszy. Co nie? Oczywiście ją zawsze włożę tutaj w, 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 w kieszonce za plecami, co nie? Jak również włożę e, tasiemkę do uruchamiania, do uruchamiania, gdyby czy coś się działo z elektryką, coś, jakiś problem z zapaleniem i tak dalej, to kiedyś w jakimś tam filmie pokazałem, taka taśma y, y, i trochę kleju y, tego z pistoletu, takiego termo coś tam, co nie? Na, naciągam, cyk, namotam i pociągam sru i uruchamiam. Także z tym też jest super sprawa, jeżeli zachodzi potrzeba. Co nie? W okresie zimowym, gdy jest śnieg, na który zawsze czekam oczywiście, trajkę przezbrajam z wersji kółek na wersję na płozach. No i wtedy przy odpowiednich wiaterkach latam albo sobie szusuję W zasadzie ślizgam się po polach w Strzelcach. Fantastyczna zabawa, nie tylko moja, jak i również żona się bawi. No i w tym roku może jak będę śnieg, będę, będą bawić się wnuki. O, także tak to wygląda. Przednia płoza oczywiście ma pod spodem płetwę sterującą, żeby łatwiej się, łatwiej się skręcało. Tylne nie mają, po to, żeby się ślizgały. O. Oczywiście, żeby podczas lotów czy podczas jeżdżenia po różnych muldach płozy nie przyjęły kąta ujemnego, są odciągi, gumy, które trzymają kąt, utrzymują kąt, jak i również odciągi stalowe, linki stalowe. Także zawsze jest kąt przynajmniej dodatni, zero albo dodatni. O. Szczególnie to jest ważne przy lądowaniu, żeby płoza nie przyjęła kąta ujemnego.